Drodzy seniorzy, usiądźcie wygodnie i usiądźcie wygodnie, bo to, co zaraz usłyszycie, może mieć znaczący wpływ na wasze życie i portfel. Rząd właśnie oficjalnie potwierdził to, na co czekały tysiące emerytów, druga indeksacja emerytur na dwa tysiące dwudziesty piąty rok stała się rzeczywistością. I nie mówimy tu o kilku drobnych, to prawdziwe pieniądze, które trafią do waszych kieszeni jeszcze przed końcem roku. Wyobraźcie sobie, że wasza emerytura wzrasta nie raz, ale dwa razy w ciągu jednego roku. To nie prezent, to wasze prawo, a celem jest zrekompensowanie strat spowodowanych inflacją i rosnącymi kosztami utrzymania. Najlepsze jest to, że wiele osób nadal nie wie, że ma prawo do tej dodatkowej indeksacji. Niektórzy emeryci mogą otrzymywać setki złotych więcej miesięcznie, ale kto dokładnie kwalifikuje się do podwyżki? Kiedy ZUS zacznie ją wypłacać? Czy trzeba składać jakieś dokumenty, czy będzie to obsługiwane automatycznie? To ważne pytania, ponieważ niektórzy seniorzy mogą otrzymywać więcej niż inni, w zależności od historii składek, daty przejścia na emeryturę i tego, czy pracowali po osiągnięciu wieku emerytalnego. W tym filmie przeprowadzę Cię przez wszystko krok po kroku, kto się kwalifikuje, kiedy pieniądze dotrą i ile możesz się spodziewać. Wyjaśnię również, co zrobić, jeśli z jakiegokolwiek powodu Twoja podwyżka nie zostanie uwzględniona. Tak, w niektórych przypadkach tak się stało. Jeśli zależy Ci na emeryturze i chcesz wiedzieć, kiedy otrzymasz więcej pieniędzy, to ten film jest dla Ciebie. Nie przegap tej okazji. Zostaw lajka, jeśli chcesz otrzymywać ważniejsze aktualizacje dotyczące swoich świadczeń i kliknij subskrybuj, aby niczego nie przegapić. Teraz, gdy wiemy, że druga indeksacja emerytur została oficjalnie zatwierdzona na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, porozmawiajmy o szczegółach. To, co przygotowałem dla Ciebie dzisiaj, może mieć realne znaczenie dla Twojego domowego budżetu, więc zostań ze mną do końca. Wyjaśnię nie tylko, kto i kiedy otrzyma podwyżkę, ale także, jak upewnić się, że jej nie przegapisz. Dlaczego więc w ogóle wprowadzono tę drugą indeksację? Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polska doświadczyła rekordowo wysokiej inflacji, szczególnie w pierwszym kwartale. Ceny żywności, leków i energii wzrosły tak gwałtownie, że regularna indeksacja marcowa okazała się niewystarczająca. Dlatego też, po naciskach ze strony organizacji seniorów i rosnącym zaniepokojeniu opinii publicznej, rząd zdecydował się na uruchomienie dodatkowej awaryjnej indeksacji pod koniec tego samego roku.
To rzadki ruch, podczas gdy w przeszłości zdarzały się premie lub jednorazowe płatności, dwie indeksacje w ciągu jednego roku są czymś bezprecedensowym. Prawdopodobnie zastanawiasz się, kiedy ta nowa podwyżka wejdzie w życie. Oficjalnie druga indeksacja rozpocznie się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zostanie wypłacona wraz z Twoją regularną emeryturą lub świadczeniem. Jednak początkowe płatności mogą zostać opóźnione, szczególnie w przypadku osób, które zazwyczaj otrzymują świadczenia w drugiej połowie miesiąca. ZUS oświadczył, że wszyscy uprawnieni otrzymają swoje pieniądze wraz z zaległymi wynagrodzeniami, nawet jeśli pierwsza podwyżka wpłynie w październiku. Dlatego miej oko na swoją skrzynkę pocztową i konto bankowe i nie martw się, jeśli środków nie będzie na pierwszym dniu miesiąca. Zajmijmy się teraz tym, kto dokładnie kwalifikuje się do tej drugiej indeksacji. Zgodnie z rozporządzeniem obejmuje ona wszystkich odbiorców systemu emerytalnego, w tym emerytów, rencistów i osoby pobierające świadczenia przedemerytalne. Nie ma znaczenia, czy otrzymujesz minimalną emeryturę, czy masz za sobą dziesiątki lat pracy. Jeśli pobierasz świadczenia z ZUS, K R U S lub systemów wojskowych, kwalifikujesz się. Jednak rzeczywista kwota, którą otrzymasz, będzie zależeć od bieżącej kwoty świadczenia. Jak będzie obliczana druga indeksacja? Będzie ona wykorzystywać mieszany model procentowo-ryczałtowy, podobnie jak indeksacja marcowa. Oznacza to, że do każdej emerytury zostanie dodana stała kwota bazowa, około dziewięćdziesiąt złotych, plus procentowy wzrost, szacowany na około sześć i pięć dziesiątych procent. Dokładna stawka zostanie ogłoszona w sierpniu, gdy będą dostępne pełne dane dotyczące inflacji i średnich wynagrodzeń. Na przykład Janina z Otwocka, która otrzymuje dwa tysiące sto złotych miesięcznie, może otrzymać dodatkowe sto trzydzieści sześć złotych. To ponad tysiąc sześćset złotych rocznie, wystarczająco, aby pokryć rachunki za prąd lub leki. Osoba z emeryturą w wysokości trzy tysiące pięćset złotych może spodziewać się podwyżki o dwieście trzydzieści złotych. Zmiany te mają duże znaczenie, ponieważ koszty utrzymania nadal rosną. Ta indeksacja obejmuje również inne świadczenia, takie jak dodatki opiekuńcze, zasiłki dla weteranów i wsparcie dla opiekunów. Oczekuje się, że dodatek opiekuńczy, który obecnie wynosi dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote, wzrośnie do około trzystu dwunastu złotych, co będzie dużą pomocą dla osób wymagających regularnej opieki. A co, jeśli dopiero przechodzisz na emeryturę i zastanawiasz się, czy będziesz się kwalifikować? Odpowiedź brzmi: tak, jeśli Twoja emerytura zostanie przyznana przed trzydziestym pierwszym sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli Twoje świadczenia zaczną być wypłacane po tej dacie, podwyżka nastąpi wraz z indeksacją w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i nie, nie musisz składać wniosku. Cały proces będzie automatyczny. ZUS podkreśla, że ta indeksacja będzie miała miejsce w taki sam sposób jak w marcu, bez konieczności składania żadnych formularzy.
Upewnij się jednak, że Twoje dane w ZUS są aktualne, zwłaszcza adres i dane konta bankowego, aby środki dotarły do Ciebie. Jest jeszcze jedna ważna uwaga dla tych, którzy nadal pracują. Jeśli nadal jesteś zatrudniony na podstawie umowy lub prowadzisz działalność gospodarczą, możesz poprosić o ponowne przeliczenie emerytury po wrześniu, aby uwzględnić nowe składki. Często się to pomija, ale może to skutkować kilkoma setkami złotych więcej każdego miesiąca. Pamiętaj tylko, że będziesz musiał sam złożyć taki wniosek. Wielu seniorów pyta również, czy będą jakieś dodatkowe płatności, takie jak czternasta emerytura. Odpowiedź brzmi: tak. Budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty rok obejmuje środki na czternastą emeryturę, która zostanie wypłacona w listopadzie. Osoby o niskich dochodach mogą również ubiegać się o dodatki energetyczne i mieszkaniowe. Druga indeksacja może faktycznie wesprzeć te wnioski, pomagając udokumentować swoją sytuację finansową. Warto również wspomnieć o nowym świadczeniu sto plus, które zaczyna obowiązywać od lipca. Oferuje ono miesięczną wypłatę wszystkim emerytom powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia. Druga indeksacja nie wpłynie na Twoją kwalifikowalność, oba świadczenia można otrzymywać łącznie. Oznacza to, że do końca roku niektórzy seniorzy mogą otrzymać ponad trzy tysiące złotych dodatkowych płatności. A co z emerytami mieszkającymi za granicą, którzy otrzymują polskie emerytury? Oni również skorzystają, o ile ich konta w ZUS są aktywne. Środki zostaną wysłane przelewem międzynarodowym, ale ważne jest, aby dokładnie sprawdzić, czy Twoje dane kontaktowe i bankowe są prawidłowe, szczególnie jeśli mieszkasz w krajach takich jak Niemcy, Wielka Brytania lub Kanada, gdzie wypłacanych jest wiele polskich emerytur. Na koniec powiem tak, druga indeksacja nie dotyczy tylko liczb. To dowód na to, że Twój głos ma znaczenie. Kiedy seniorzy zabierają głos i domagają się lepszego traktowania, może nastąpić prawdziwa zmiana. Dostajesz więcej pieniędzy, ponieważ ktoś uznał, że życie polskich emerytów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest trudne, ale nadal może być godne. To nie jest działalność charytatywna. To szacunek i wsparcie. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Mam nadzieję, że ten film odpowiedział na Twoje pytania i dał Ci jasność. Jeśli masz więcej pytań, zostaw je w komentarzach, zrobię, co w mojej mocy, aby odpowiedzieć. A jeśli chcesz być na bieżąco z ważnymi wiadomościami o emeryturach, kliknij subskrybuj i polub ten film. Pomaga nam dotrzeć do większej liczby seniorów, którzy potrzebują tych informacji. Dbaj o siebie, do zobaczenia w następnym filmie.